Legiony to żołnierska huta, Legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska huta, Legiony to ofiarny stos.
Dziś w piątek, w przededniu 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, na terenie szkoły odbywa się krótki apel, na którym zostaną zapalone znicze tu pod płytą naszego patrona, również pod dębem pamięci młodzież złoży wiązankę kwiatów, wysłuchamy brygady, będziemy również odczytywać apel poświęcony wszystkim tym, którzy uczestniczyli, brali udział w tych wydarzeniach sprzed 95 lat. Kolejnym akcentem, którym w trzecim liceum będziemy czcić 95. rocznicę, to są oczywiście obchody już 11 listopada w poniedziałek. Reprezentacja naszej szkoły weźmie udział wraz z pocztem sztandarowym w miejsko-powiatowych obchodach, które tradycyjnie co roku na terenie miasta odbywają się pod Orłem Piłsudskiego przy rondzie Piłsudskiego. Kolejnym akcentem to będzie już kolejny dzień, a więc we wtorek 12, również tutaj na terenie szkoły podsumujemy dwa konkursy. To jest tradycyjny konkurs wiedzy o odzyskaniu niepodległości. Drugim konkursem był konkurs fotograficzny Moja Polska Niepodległa. Będzie to wernisaż wystawy pracy uczniów. I również spędzimy czas na tym wernisażu, podsumujemy, wręczymy nagrody. W ten sposób trzecie liceum w tym roku będzie obchodziło 95. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Klasa druga. Baczność do hymnu państwowego. Spotykamy się, drogie panie i panowie, w przededniu 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
W 1918 roku Polacy po 123 latach niewoli odzyskali niepodległość. Została ona okupiona daniną krwi polskiej przelanej na wszystkich frontach I wojny światowej oraz podczas walk o granice młodego państwa w latach 1921. Wśród walczących był również patron naszej szkoły, pułkownik Stanisław Chojnowski oraz wielu mieszkańców Tomaszowa zaangażowanych w działalność niepodległościową. Nie w sposób nie wspomnieć o trzech wielkich politykach: Józefie Piłsudskim, Romanie Dmowskim i Ignacym Janie Paderewskim. Pomimo dzielących ich różnic politycznych, potrafili wznieść się ponad osobiste ambicje i skutecznie działać dla dobra II Rzeczypospolitej. To wszystko spowodowało, że w godzinie próby Polacy stawiali czoła zagrożeniom, a w efekcie mogli się cieszyć z odrodzonego państwa. W tym szczególnym dniu chcieliśmy złożyć hołd wszystkim, którzy oddali życie za Polskę. Niech będzie to wyrazem naszej wdzięczności i świadectwem naszej pamięci o ich czynach, która nigdy nie zaginie. Cześć ich pamięci.
Legiony to żołnierska huta, Legiony to zdradzających los. Legiony to żołnierska huta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Naturalnie młodzież naszej szkoły, wszystkich klas, również pierwszych, doskonale jak gdyby wpasowuje się w nasze oddziaływania patriotyczne. Młodzież zna swojego patrona i każdego roku, nie tylko na okoliczność odzyskania niepodległości, również innych świąt patriotycznych, religijnych, aktywnie uczestniczy w różnego typu wydarzeniach, które organizujemy tu na terenie szkoły, również w tych ogólnoszkolnych i tych na terenie miasta i powiatu. Są to rocznice wybuchu, zakończenia wojny, zbrodni katyńskiej. Wszystko to, co realizuje harmonogram i kalendarz przygotowany przez Radę Kombatantów, we współpracy z nami bierzemy w tych imprezach, uroczystościach udział.
Uczcimy miejsca pamięci. Zaczniemy nasz marsz na dziedzińcu szkoły, gdzie znajduje się obelisk Poległych w walkach o niepodległość Polski w latach 1914-20. Zapalimy znicz. Następnie udamy się tam, gdzie jest obecnie siedziba Poczty Polskiej i tam znajduje się również tablica pamiątkowa upamiętniająca miejsce Pamięci Narodowej. Pójdziemy jeszcze na skwer przed Tomaksem, na grób nieznanego żołnierza. Podczas marszu będzie nam towarzyszył pułkownik Józef Suchodolski, kawaler Orderu Virtuti Militari, który opowie młodzieży o tych miejscach pamięci narodowej.
8. Zbliża się 11. Zbliża się dzień, w którym 123 lata Polska walczyła różnymi sposobami. Bronią, dyplomacją, spotkaniami z władzami całej Europy. I oto 18, 11, 1918 Polska odzyskuje niepodległość. Przybywa więziony w Brandenburgu Józef Piłsudski, który na drugi dzień przyjmuje władzę dotyczącą wyłącznie wojska, a na trzeci dzień powstaje rząd tymczasowy Rzeczypospolitej. Polska, kraj nad Wisłą, nękany ze wszystkich stron. I to nękanie pozostaje po dzień dzisiejszy. To w tym czasie, kiedy Piłsudski dotarł do Polski, a Polska została już jako państwo wolne traktatem wersalskim i nic z tego. Praktycznie granice polskie zostały podpisane w 22 roku w Rydze. I od tego czasu mamy Rzeczpospolitą W granicach przedwojennych. Jak długo cieszyła się Polska, a przede wszystkim naród polski wolnością. Niecałe 20 lat. I oto przyszedł nowy okupant. Jeden z przodu, drugi z tyłu. W końcu na dzień dzisiejszy jeden i drugi są przyjaciółmi Rzeczypospolitej. Jesteśmy wśród narodów Europy, świata, ale zawsze jest początek i koniec. Ale tych nieprzyjemnych stosunków mamy dosyć. Tak ze wschodu, jak i zachodu.
Żołnierska huta Legionu to zdradzająców los. Legionu to żołnierska huta Legionu to ofiarny stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.